Anna Lewandowska goscila w podcaście Lewandowski/Kedzierski opowiadala intymnych chwilach z Robertem Lewandowskim. Anna Lewandowska miała okazję towarzyszyć ostatnio swojemu mezowi podczas premiery filmu o jego życiu prywatnym i zawodowym. Dokument przedstawia nie tylko drogę jednego z najlepszych piłkarzy na szczyt kariery, ale ujawnia także wiele trudnych chwil z życia kapitana bialo-czerwonych. Na uroczystym pokazie produkcji Lewandowski Nieznany zrealizowanej przez serwis streamingowy Amazon Prime pojawiło się mnóstwo znakomitych gości. Na premierze, która odbyła się w warszawskiej Kinotece, obecni byli przedstawiciele świata sportu, muzyki i szeroko pojętego show biznesu. Na evencie można było spotkać Paulinę Krupińską, Małgorzatę Rozenek-Majdan, siostrę Lewandowskiego, Milenę, ich mamę, ale też Zofię Zborowska z mezem Andrzejem Wrona, rapera Quebonafide, jego partnerkę Natalię Schroeder, Sanah, Omenę Mensah, Zofię Zborowska z mezem Andrzejem Wrona czy Zosię Slotale. Największa niespodzianka był jednak przyjazd prezesa Dumy Katalonii Joana Laporty oraz legendarnego zdobywcy Złotej Piłki, Andrija Szewczenki. Szczególną uwagę fotoreporterów przyciągnęli także sami Lewandowscy. Podczas spaceru na czerwonym dywanie zakochani nie odstępowali siebie nawet na krok. Ostatnio o szczegółach ze swojego życia miała okazję opowiedzieć nieco sama Anna Lewandowska. Żona kapitana polskiej reprezentacji gościła bowiem w popularnym podcaście Kuby Wojewódzkiego i Piotra Kędzierskiego. Choć początkowo trenerka nie była zbyt chętna do zwierzeń, z upływem czasu poczuła się nieco swobodniej i opowiedziała m.in. o tym, jak wyglądał jej pierwszy poważny związek. Potem małżonka piłkarza FC Barcelony podzieliła się odważnym wyznaniem, które sprawiło, że szybko pożałowała swojej szczerości i sama poczuła się zaklopotana cała sytuacja. Chciałabym, to nie będzie grzech, to esa marzenia, mieć tydzień Roberta Nieznanego. Poszaleć z nim. Ostatnio wymyśliłam, żebyśmy wypożyczyli skutery, wzięli kaski i pojeździli po Barcelonie. Żebyśmy nie byli rozpoznawani. Takie rzeczy. Ale to jest takie bardziej, żeby poszaleć. Nie wiem, pobzykać się na plaży, zdradziła słuchaczom. Po krótkiej chwili namysłu celebrytka dodała. Mama mnie zabije, spuentowała zawstydzona. Spodziewaliście się takich niegrzecznych wyznań ze strony powściągliwej zazwyczaj Anny Lewandowskiej?